Jesteś osobą leżącą aktualnie, patrzysz tylko w sufit albo w ścianę, no to jaką masz atrakcję? Witamy w nowym vlogu.
Witamy. Dzisiaj jest sobota i u nas jest dzisiaj luźny dzień, taki powiem bardziej sprzątaniowy.
Dzisiaj będziemy testować kawę. Chyba jeden, tak? Smak.
Tak, dzisiaj będzie akurat Snickers. Pokażę dla Was, jak one wyglądają. Kupiliśmy taką paczkę takich kaw, które dla prawdziwych kawoszy może nie mają znaczenia, bo one są takie smakowe, z czekoladą, Snickers, Irish Cream na przykład.
No ale chcę tylko jeszcze tutaj dodać, że jest to kawa arabika.
Tak, sypana.
Sypana, tak, także to nie jest jakaś rozpuszczalna albo wyrób kawopodobny, ale jest, każda saszetka jest z innym aromatem.
O, tak się właśnie prezentują wszystkie kawy. Mamy 6 sztuk. Siódma, czyli Snickers, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jest w kuchni. Właśnie będę robić i będziemy za chwilę testować, co oczywiście i tak nikomu nic nie powie, ale przynajmniej możemy określić, czy jest dobre, czy nie. No bo przeważnie takie rzeczy są dosyć subiektywne. Tutaj widać na załączonym obrazku kot przyszedł zepsuć mi cały efekt, no bo przecież jak żeby inaczej.
<laughs> Ale jest po domowemu, no tak zawsze jest.
On zawsze, czyli może też chętna jest na kawę, proszę bardzo.
No ja mam już kawkę, będę testować. Bo spodziewam się, że nie będzie mi się podobać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, nie jestem amatorem kawy, więc... Ale spróbujemy.
Tak, już dogorywam. <laughs> Tradycyjnie chrypię. A ja nawet tej kawy nie próbuję, bo ona jest czekoladowa. Mateusz twierdził po takim pierwszym łyku, że smakuje, jakby była z czekoladą gorzką, a ja nie przepadam za gorzką czekoladą. No więc nawet nie chcę sobie smaku psuć, bo chcę się napić herbatki.
No rzeczywiście spróbowałem jej, najpierw powąchałem i już mi się coś jednak skojarzyło, bo na czekoladzie się znam. No i to jest właśnie tak jak z tymi przepisami kulinarnymi, gdzie ktoś poda, że w trakcie trzeba zrobić coś, albo nie powie o tym, trzeba samemu się domyślić. No i oczywiście to nie napisali, że nie chodzi o czekoladę słodką, tylko deserową, więc gorzką trzeba było więcej posłodzić. No ale nie zachwyciło mnie to, rzeczywiście to taki jest, no kawa, po prostu kawa, no ma smak to kawy, ponieważ ona jest sypana, więc to nie jest jakiś cappuccino, powiedzmy, czy jakaś tam z kapsułek, tylko smakuje jak kawa, ale prawdę powiedziawszy, między tym, co było wczoraj, a dzisiaj jest niewielka różnica. Spodziewam się jakiejś większej atrakcji, także no cóż, no to nie będzie moje ulubione. Jeśli nawet mielibyśmy się tego pozbyć, to nie będzie mi żal.
Ja ciekawa jestem, jaki był smak Snickersa.
Kawa Snickers niestety popłynęła na obrus i w rezultacie nie dowiedzieliśmy się, jaki ma smak.
To może trzeba ten wycokać trochę z tego obrusa, co?
No tak, gdzieś tam się zgromadziło, także można było spróbować. Po prostu jeszcze raz.
Ja bym go przepłukała wodą i trochę do szklanki, wiesz, powyciskała.
Ja wiem,
Tylko że to poszło już do prania, to będę cokała z brudami. Łatka nas przywitała.
spokojnie zobaczymy, co ona wymyśli. A ja ci nic nie dam, łatka. Idziesz sobie stąd.
Dzisiaj przywitała nas burza i na początku tak sobie grzmiało gdzieś tam z daleka, trochę tak jak słyszałam, słychać było jak na froncie te grzmoty gdzieś tam w okolicy były, no ale sierść. Jak zwykle jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że te burze gdzieś tam bokiem sobie przechodzą, a ja zawsze czekam na burzę i ktoś by sobie pomyślał, no tak, no, Jesteś osobą leżącą aktualnie, patrzysz tylko w sufit albo w ścianę, no to jaką masz atrakcję? No tylko burza może tutaj być fascynująca aktualnie dla ciebie. Ale nie, no prawda jest taka, że jak jeszcze dbałam o mieszkanie, gotowałam, prałam i sprzątałam, to też zawsze burza mnie fascynowała i je uwielbiałam.
Przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale źle do tego podchodzisz. To nie tak, że jak jeździłaś, się fascynowałaś.
No,
Po prostu to jest twoje zainteresowanie, to jest twoje hobby takie.
no tak, weź mi, poczekaj, weź mi z nosa na górze sieść.
Zjawiska pogodowe.
Wyżej, wyżej, nie czubek, wyżej. Dobra.
Ja zresztą też lubię takie zjawiska pogodowe, tylko że inne, bo ja akurat to lubię te wulkany, lubię lawę, lubię właśnie deszcze.
Ja wiem, tylko chodzi mi o to, że ktoś mógłby powiedzieć, no tak, no co ty masz teraz za atrakcję? Jesteś osobą leżącą, no to czekasz na tę burzę, a ja zawsze na nie czekam. I zawsze na nie czekałam, bo je uwielbiam.
Zawsze lubiłaś po prostu.
Możesz mi z nosa sierść, bo już ja nie mogę z tym kot. I pamiętam, zawsze, nawet jak byliśmy gdzieś w mieście, wracaliśmy z zakupów czy coś, byłam zajęta, tak tylko szła burza, to ja zaraz chwytałam za telefon, lubiłam kamerować albo robić zdjęcia tym chmurom, uwielbiałam słuchać grzmotów. No, nocą to może niekoniecznie, ale za dnia uwielbiam. No i tak też było dzisiaj i tak nasłuchiwałam tych grzmotów, to było wyglądało trochę jak na froncie, gdzieś tam z daleka grzmiało i to tak grzmot za grzmotem i nagle jakoś tak wszystko ucichło. Pamiętam, że Mateusz mi pomagał tutaj jeść i w pewnym momencie, słuchajcie, ja mówię tak do niego, a już po burzy. No bo przestało grzmieć, taka cisza się zrobiła. Słuchajcie, w pewnym momencie pierdutnęło, to aż się sąsiadom w alarm w samochodzie odezwał, a ja myślałam, że się zadławię tym przełykanym akurat kawałkiem, bo taki grzmot, no to tutaj od wielu, wielu lat już takich nie było, bo te burze mimo wszystko gdzieś nas mijały bokiem, a jak już zdarzyła się jakaś burza głośniejsza, to maksymalnie, nie wiem, 4-5 razy zagrzmiało i to było wszystko. A teraz po prostu aż mnie zmroziło, no bo takiego grzmotu dawno nie słyszałam.
Ale kot się przestraszył dzisiaj trochę też.
Kot tak, o dziwo się przestraszył, bo Łatka, nasza kotka, dla tych, którzy nie wiedzą, bo może ktoś tutaj jest nowy, no to ona potem już zauważyłam po tym grzmocie, jak coś tylko zaszeleściło, to już się rozglądała, już uszy kuliła, bo bała się, że pewnie zaraz coś strzeli znowu.
No i zaczęliśmy sobie rozmawiać właśnie o tych zjawiskach pogodowych, że takie burze to pewnie dobrze byśmy mogli zaobserwować, gdybyśmy mieszkali w Wenezueli, bo tam jest takie jedno miejsce, gdzie przy brzegu właśnie chyba z morza, gdzie takie burze silne się pojawiają. W internecie można to znaleźć, ja nie pamiętam teraz tej nazwy, to jest jakaś miejscowość, one są bardzo zjawiskowe, tam nawet turyści przyjeżdżają oglądać sobie.
I to w ogóle w roku często burze się pojawiają, takie silne burze, prawdziwe, powiedziałbym nawet filmowe. Także no, dużo rzeczy można zaobserwować. No i pamiętam, rozmawialiśmy o tym, że człowiek od tylu tysięcy lat potrafi robić różne rzeczy, technika poszła bardzo do przodu, potrafimy zrobić bardzo wiele, nawet latamy w kosmos i eksplorujemy różne planety z jakimś tam skutkiem, ale potrafimy. Natomiast ze zjawiskami pogodowymi, takimi właśnie z żywiołami, takimi na przykład jak, nie wiem, woda, powietrze, czy no wszystkie inne takie, powiedzmy jak lawa, albo nawet piorun. Z tym sobie nie potrafimy poradzić. I moglibyśmy to jakoś wykorzystać dla nas, żeby mieć energię na przykład, żeby ją jakoś przetwarzać, żeby magazynować, bo przecież taki piorun mógłby spokojnie oświetlić całe miasto małe jakieś.
No właśnie mówiłam to Mateuszowi, że człowiek jeszcze nie wynalazł czegoś takiego, co mogłoby zbierać te pioruny, że tak powiem, do kupy, a potem na przykład pomogłoby w oświetleniu miasta nocą, albo na przykład czerpać energię z lawy, aby ogrzewać ludziom mieszkania jakoś, żeby to tak móc wykorzystywać. Bo na razie no to cóż, no wykorzystywany jest wiatr.
No tak, są takie elektrownie właśnie napędzane przez wiatraki, które wykorzystują wiatr po to, żeby wytwarzać prąd.
No i też od dawien dawna ludzie na przykład zbierali deszczówkę, żeby podlać ogródek, albo kiedyś na wsi na przykład, aby móc się wykąpać w takiej wodzie.
No tak. Jak na razie tylko chyba z najlepszym skutkiem wychodzi tylko ogrzewanie ludzi za pomocą fotowoltaiki. Promienie słoneczne są gromadzone i tak dalej. Ale w przypadku właśnie piorunu myślę, że problem polega na tym, że to jest zbyt duże władowanie i cały problem polega na tym właśnie, że można byłoby zmagazynować energię, na przykład z pioruna, ale odbiornik, który miałby to przechwytywać, że tak powiem w cudzysłowie, gdzieś to magazynować, powiedzmy jakoś zgromadzić, no nie ma takiego materiału, który mógłby przeżyć spotkanie z takim piorunem, ponieważ to są tysiące, a nawet miliony chyba, nawet tych <clears throat> ponieważ to jest bardzo duże wyładowanie i wszystko się po prostu topi, nie ma takiego materiału na świecie, więc no, na razie to nie jest możliwe.
Miliony, no tak, lat. Mhm. I tak rozmawialiśmy właśnie, że tutaj XXI wiek, że i medycyna się tak rozwinęła, wszystko człowiek takie rzeczy potrafi zrobić, a tego jednak nie.
A spadnie woda w nadmiarze, Przełamie się jakaś tama albo wyleje ją jakieś, nie wiem, baseny retencyjne i jest powódź. I nic nie da rady z tym zrobić. A najgorzej, że one zawsze atakują te miejsca, które są bardzo mało strzeżone, nie ma odpowiednich zabezpieczeń i one bardziej cierpią. To są takie tereny, gdzie, no, powiedzmy wiejskie, gdzie stoją domy, gdzie mieszkają przecież ludzie normalni, którzy też mają swoje majątki, mogą stracić dobytek swojego życia. A jednak nie ma żadnego zabezpieczenia. W mieście łatwiej jest się jakoś uchronić. Natomiast w takich miejscach odludnych jest otwarty teren, gdzie woda bardzo łatwo się wlewa, ale z kolei nie ma tam żadnego ani monitoringu, ani żadnego sposobu, żeby sprawdzić, czy może nastąpić jakieś zagrożenie. I kiedy ono się już pojawia, tak naprawdę nie da rady z nimi zrobić. Można uciec, można coś zabrać, ale to jest tylko tyle. Także no właśnie, w takich przypadkach jesteśmy bezradni.
Ale taka sytuacja, jaka była dzisiaj, chociażby z tą burzą, uzmysłowiła mi, że nigdy nie należy powiedzieć, o, już jest po burzy, bo w każdej chwili może nas to zaskoczyć.
No, zresztą burze to polega na tym, że są wyładowania w różnych miejscach i to wszystko zależy od intensywności, od nagrzania tych chmur, więc intensywność i miejsce też może być różne, bo to w zależności gdzie się ten ładunek nagromadzi.
No tak, gdzie jest dużo dżuli na kilogram.
No to chyba jest ten stosunek, jest ważny.
Tak? <laughs> Tak, tak.
Ale jak obserwuję się czasami w różnych programach, jak wygląda iskra elektryczna, ona się ślizga, tak jak widać, w różnych miejscach. I w naturze też tak musi być, że ona jest taka nieregularna, nie da się tego przewidzieć, więc ciężko jest w ogóle to zaplanować.
Nawet piorun piorunowi jest nierówny, bo każdy ma inną moc.
Ciężko sobie daję radę z niektórymi sprawami. No chociażby tak jak dzisiaj wylałem kawę, potrąciłem ją palcem, to było bardzo tak delikatnie i ona po prostu się przewróciła. I przy zlewie też, wylewa mi się, a jeszcze niestety pechowo kupiłem taki zlew, który jest płytki i jak zbyt dużo wody się nagromadzi albo zbyt dużo naczyń, to ta woda po prostu przelewa się, co mnie bardzo drażni, bo mi się wszystko rozlewa i ja nie lubię takiego nieporządku, jak mi się wszystko chlapie, wysypuje, na śmieci coś przesunie, coś jest krzywo. Ja jestem wrażliwy na tym punkcie, dlatego wolę to szybko ogarnąć, póki jeszcze jest mało. Kot będzie teraz miał nadwyżkę sierści.
Łatusia, nasza koteczka, chyba będziemy musieli dla siebie odkłaczacz kupować.
Zrobimy z niej tą wersję taką egipską tego kota, tego łysego.
Tak. Sweterek kupimy, ogolimy i będzie spokój.
Albo ewentualnie może jakiś klej, bo przyklejam jej tej sierści, będzie się trzymać.
Tak. O matko, przypomniało mi się, jak mieliśmy kota poprzedniego. Kotkę też taką wredną, znaczy dla innych była wredna, dla nas to była taki, no to też jak się zdenerwowała, to potrafiła, ale pokazać swoje, ale taka była milutka dla nas. I kiedyś, pamiętam, że ona uwielbiała klej.
Zlizywała wszystko, co miało klej. Jak przychodziły paczki, to ja musiałam uważać. Te taśmy musiałam zrywać i wyrzucać od razu, bo ona mi potrafiła ten klej zlizywać z taśm. I któregoś razu pamiętam, coś tam się stłukło i Mateusz skleił to na kropelkę. I zdążyłeś ty tylko to połączyć, te dwa elementy, a ta już przyleciała i zaczęła zlizywać tą kropelkę. Ja mówię, matko jedyna. Ja mówię, matko jedyna, jak jej się tam wszystko sklei, no to ja nie wiem, no kot mi się udusi. I tak, ale patrzę, widocznie ta kropelka już wcześniej chwyciła i już nie była na tyle płynna, ale no po prostu trzeba uważać, jak się ma kota, czy no, na psa pewnie też. Trzeba mieć oczy dookoła głowy i myśleć już naprzód, co może się stać, bo są czasem zwierzęta nieprzewidywalne.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas oraz za wszystkie komentarze, łapki i subskrypcje, ponieważ świadczy to o zainteresowaniu naszym kanałem. Przypominamy o pozostałych zbiórkach, do których linki podajemy pod każdym filmem. Z ogromną radością informujemy, że zbiórka Nadii, którą nagłośniliśmy w poprzednim vlogu, została pomyślnie zakończona. Bardzo wszystkim za to dziękujemy. Cieszy nas to, że wokół jest tyle dobrych i życzliwych ludzi. Tradycyjnie zapraszamy na kolejny odcinek, który pojawi się już niebawem. Trzymajcie się i do zobaczenia.